Grudzień dwa tysiące trzynasty rok, z Częstochowy żeśmy go przywieźli. Pieniążki na ten samochód dał Urząd Miasta i Gminy w kwocie osiemdziesiąt tysięcy, jeden tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy dał Związek Ochotniczej Straży Pożarnej z Poznania. Jest to samochód, jak widać, Ford. Służy on do ratownictwa medycznego, szczególnie to jest na wypadki, tak mogę krótko powiedzieć, do ratowania życia ludzkiego. Jest to nabytek o tyle do nas dobry, bo poprzednio żeśmy mieli samochód też Ford, ale nie miał on żadnej wody. Ten już posiada dwieście litrów wody na stanie i zbiornik na pianę dwudziestolitrowy. Także już możemy w razie zapalenia się samochodu działać po prostu no, i gaśniczo, i ratowniczo. Także yy, prawie teraz są takie wymogi, że na akcjach takich ratowniczych yy, takie samochody muszą być z wodą, no bo wiadomo, że nigdy nie wiadomo, na co się natrafi. Tamten miał yy, gaśnicę proszkową, ale nieraz to nie starczało, także no, miejmy nadzieję, że sprosta on tym wszystkim zadaniom, które mamy nałożone przez y, zarząd i komendę powiatową, byle żeby po prostu nam się spisywał i, i my żebyśmy zawsze byli z niego zadowoleni i żeśmy bezpiecznie zajechali i wrócili do remizy.